Cześć. Dzisiaj MZ trofeum. Szparunki na błotnikach. Są jeszcze osłony, ale mam jeszcze jedną MZ-kę. W jednej będą czerwone, w drugiej kość słoniowa. To może osłony pokażę osobno. W kolejnym odcinku. W jednej będą szparunki pewnie o pół milimetra węższe. Będzie można porównać sobie dwa kolory i dwie grubości. To stwierdziłem, że same błotniki, a później same osłony. I tak to wygląda. Łyso, bez pasków. Trzeba ozłocić trochę te błotniki. No to do roboty. No i kawałek namalowałem z przodu, to najgorsze, bo to tak stresujące jest trochę przy kamerze. Muzyczka niemiecka leci. Jakaś orkiestra dęta. Dobra, mazać, co? Maluję szersze jak w oryginale. Na życzenie, bo w oryginale było tak 2,5 najczęściej. O, tak jak teraz leci. Będę musiał ją poszerzyć. Ma być między 3 a 3,5. Tak sobie właściciel życzy i tak trzeba namalować. Za szerokie, nieładne, ale wąskie też mu się nie podobają. I gitara. Dobra, ten zakręt to chyba też poza kamerą zrobię, bo tak się ciężko maluje ten zakręt. Będę się stresował. A to nic ciekawego w zasadzie. Później z tyłu będzie fajnie na tym, na tyle błotnika.
Nie widać, nie widać. Teraz będzie widać. Będzie. Tak robię, żeby do kamery było widać. Nie tak jak mi wygodniej. Ale dobra, w powietrzu przytrzymamy. Ale hardcore. A co, nie wyjdzie? Powinno. Teraz już mogę położyć. Jest tak. Jeszcze może tu kawałeczek. Będzie więcej zakrętu. Widać. Namalowanego przed kamerą. A, nie mówiłem, że maluję to 6 mm od krawędzi.
Taka ciekawostka. Bez miarki? No bez. W głowie mam miarkę. Myślę, że się dużo nie pomyliłem. Okej, dobra, bo mi spadnie, starczy. Jakie coś. Mnie rozmazał, zaraz nie dotknął. Tu. Tu. Przód. Czekaj, czekaj. O. Zła ostrość. O. Coś tam widać. I tu dalej, ale to się boję teraz, żeby tutaj nie rozmazać. Poczekam chwilę, niech doschnie. Tu akurat na tym połączeniu będę łączył to idealnie. Dobra, to błotnik tylny. Na błotniku przednim sobie zaznaczyłem kreskę, bo na początek jest ważny, bo zmiana motocykla w każdym motocyklu jest trochę inaczej. To żeby zacząć dobrze. Na tylnym już nic nie ma. Wszystko na oko. To 6 mm to widzę na oko i tak spróbuję to namalować. Tu już nic nie jest zaznaczone. No i dzida, można malować. Może miarkę przyłożyć na koniec, czy te 6 jest faktycznie. Dobra, jak nie zapomnę, to pokażę. Bo tak na świeżo to rozmazać łatwo. Kurka wodna, źle stanąłem. Dobra. Tu za cienka. Kawałek. Ej, ej. Nawet ładna się maluje.
Dobiegło końca malowanie. Niespodzianka była przy tylnym błotniku. Może przejdę do tylnego błotnika. Ten koniec też nie mogłem pokazać tej końcówki, bo wysoki błotnik i mieściłem się w kamerze. Muszę sobie jakąś kamerę sprawić lepszą. Tak to wygląda. I co chciałem powiedzieć. Jak doszedłem tą linię, jak namalowałem równo od krawędzi, to się okazało, że w tym miejscu jest zbyt prosta. No wyglądało to kiepsko. O, teraz jest łuk. I tu jest bliżej krawędzi, a tu jest trochę dalej. No jednak to lata swoje robią. Nie wiem, czy on przygięty, czy tak wyprodukowany. I jak malowałem równo od krawędzi, to wyszło za płasko. O, ale to było brzydkie. Trzeba było skorygować trochę. I tu domalowałem do końca ten kawałek. Tak to wygląda. A i ten łuczek z tyłu. Już pokazywałem. Trochę za szerokie te linie jak dla mnie, ale miały być szersze. To są. No tak z daleka to w miarę. Najgorzej to jak się tak blisko zbliży. No ja wiem, po tragedii nie będzie może. Ale to z bliska to takie dosyć szerokie. 3,5 mm. Jednak 2,5 ładniejsze są chyba. Dlatego mówiłem o tych osłonach, że następnym razem dwie osłony, na jednej będzie właśnie szersza, druga będzie węższa i będzie można bezpośrednio porównać, która linijka będzie ładniejsza. Czy chudsza, czy grubsza, czyli węższa, czy szersza. No to tyle. To na razie. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.